Nagrywam to wideo, aby pokazać Państwu, jak automatycznie dodawać nasze faktury, które do Was przychodzą, do Waszego Saldeo bez Waszej ingerencji. Czyli nie na takiej zasadzie, że przychodzi do Was faktura, wy pobieracie P D F, musicie patrzeć, gdzie ten mail przyszedł, czy tak dalej, żeby to się robiło z automatu, bez myślenia o tym. Więc na potrzeby tego filmu utworzyłam fakturę sama dla siebie, no, żeby tutaj nie podawać żadnych innych danych. Nieistotne jest w tym momencie, czy ona ma taką wartość, czy inną. To jest sztuczna faktura, która za chwilę zostanie ze-, przeze mnie tutaj usunięta i wysyłam ją do kontrahenta, czyli sama do siebie na te potrzeby. Szukam tego maila. O, przyszła faktura. I tak każdy z Was też otrzymuje te faktury. Więc jeżeli do Was one przychodzą, to w następnym miesiącu, jeżeli przyjdzie ode mnie y, taka faktura, y, to w tym przypadku tutaj na dole tu jest inaczej, bo ja już mam automatycznie dodawane do Saldeo, bo już mam to kliknięte. Ale jeżeli chcecie to zrobić, to należy, tam będzie taki link, kliknąć ten link i tu w tym momencie będzie albo pobierz fakturę, tu będzie załóż konto za darmo lub tutaj będzie taka instrukcja dodaj do swojego konta y, Saldeo Smart. Jeżeli to klikniecie, y, to ona się tutaj doda. Widzicie? Ja już tam na potrzeby testu ona się tutaj sama dodawała, więc ona tu już jest kilkukrotnie załączona. Y, No i w ten sposób zautomatyzujecie sobie proces dodawania naszej faktury do Saldeo. Automatycznie fakturę z Saldeo. Jest tu też taka instrukcja, jak sobie tak wpiszecie w internet, automatyczne dodawanie do archiwum faktur wystawionych w Saldeo Smart. To jest tutaj też taka instrukcja, którą należy sobie prześledzić. Jeżeli tamto nie zadziała, to prześledzić. No i sobie to spróbować wykonać. Ułatwi Wam to pracę, bo w kolejnych miesiącach nie będziecie musieli myśleć o tym, jak tą fakturę dodać do Saldeo, bo bardzo często jest tak, że dodajecie Państwo wszystkie swoje dokumenty do danego miesiąca, ale niestety naszą fakturę to tak jakoś pomijacie i ja muszę sobie wchodzić od siebie, pobierać ją na pulpit, dodawać. W celu automatyzacji i przyspieszenia pewnych funkcji bardzo bym prosiła o wykonanie tej instrukcji. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do usłyszenia.